Pani Hot i pani Cold. Co jeśli dwoje kucharzy spotka się w jednej kuchni, a zamiast współpracować rozpoczną wojnę kulinarną? Jakie dania wybiorą klienci kawiarni? Zimne przekąski czy coś gorętszego? A kto zostanie zwycięzcą bitwy lodu i ognia? Obejrzyj teraz gorącą i zimną bitwę. Gorąca szefowa kuchni daje radę. Pani Hot ugotowała swoje popisowe danie – płonący stek. Musi teraz opublikować go na Instagramie. Ale nasz bałwanek nie przepada za takim jedzeniem. Połóż wołowinę na rozgrzanej patelni. Dodaj sól i pieprz do smaku. I smaż z każdej strony, aż uzyskasz przyjemną skórkę. A potem podawaj z dodatkiem, przyprawami i, co najważniejsze, ogniem. Ale gdzie jest bałwan? O nie! Roztopił się! I to nie z zapału do jedzenia. Pani Hot chce się wytłumaczyć. Pani Cold dolała oliwy do ognia. Zamieniła pozostałości z bałwana w lód. Pani Hot nie tylko straciła klienta, ale także poślizgnęła się. Czas na zimne przekąski. Zróbmy koreczki. Nadziej na wykałaczkę wszystko, co widzisz na talerzu. Winogrona, ser, ogórek, brzoskwinia, pieczywo pszenne. Umieść kreatywną przekąskę na talerzu z kostkami lodu. Wygląda niesamowicie. Koreczki są gotowe. Po prostu musimy je zaserwować. Wygląda na to, że pani Hot chce to zrobić. Hmm, jeśli rywalka chce zrobić coś miłego, nie stawaj jej na drodze. Koreczki też mogą być gorące. Weź ogniste tabasco i napełnij szklankę. Udekoruj szaszłyk jagodami derenia, kawałkiem chleba żytniego, dwoma rodzajami kiełbasy i soczystymi truskawkami. Teraz musimy tylko połączyć koreczki z sosem i możemy to podać. Pani Hot dodała swoje danie do przekąsek pani Cold, ale ognisty koreczek spalił resztę jedzenia. Gość nie jest z tego zadowolony, bo chciała zimne przekąski. Pani Cold, przegrałaś. Nasz zimny kucharz ma dziś zły dzień, a w brzuchu jej burczy. Teraz potrzebuje przekąski. Hmm, wygląda na to, że ta kuchnia jest całkowicie pusta. Czy faktycznie zużyliśmy wszystko na dania klientów? O, gdzieś musi być banan. Jedzenie jest bardzo blisko. Czas zacząć wyprawę po wnętrzu lodówki. Przygotujmy banana z niespodzianką. Dodaj kroplę niebieskiego barwnika spożywczego do wody destylowanej. Kolorowy płyn wlej do foremek na owoce. A następnie weź prawdziwą skórkę banana i włóż do niej niebieską kopię banana. Banan z niespodzianką gotowy! Co to za dziwne chrupanie? Czy w kuchni są szczury? A, pani Cold chrupie jedząc lizaka. Królowa śniegu, mm, lodówki. Pani Hot jest dobra w robieniu śniadań. Postanowiła ugotować swoją autorską jajecznicę. Ale pani Cold chce to zepsuć. Trochę zimnego powietrza zamieni rozgrzaną patelnię w sopel lodu.
O nie, wygląda na to, że ta walka jest skazana na niepowodzenie. Pani Hot, twoje wysiłki są bezużyteczne. Zemsta najlepiej smakuje na zimno. Te jajka nawet się nie usmażą. Mam pomysł! Po co używać kuchenki, kiedy pani Hot jest dość gorąca? Serdecznie pozdrawiam, pani Cold! Ugotujmy jajko na ogniu. Weź cztery żółtka i dokładnie je ubij. Wylej otrzymaną miksturę na patelnię, kształtując płomień. Ostrożnie rozłóż jajka na formie i smaż przez kilka minut. Udekoruj ognisko paluszkami jako drewno i kroplami tabasco. Ognista jajecznica gotowa. Nowe zamówienie dla pani Hot. Wygląda na to, że tym razem będą to owoce morza. Czy gość chce niecodziennej prezentacji? To nie może być prostsze. O, super obiad w... akwarium? Zachowaj spokój. Pani Hot wie, że to kawiarnia, a nie zoo. Po kilku sekundach rak jest ugotowany. Gościowi podoba się ta prezentacja. I danie też. Zróbmy sałatkę z krewetek. Weź mieszankę sałat, kilka plasterków mozzarelli, trochę oliwek i solone orzeszki ziemne. Następnie usmaż główne składniki na patelni. Królewskie krewetki. Krewetki do sałatki są gotowe, ale są za gorące dla pani Cold. Czas je trochę ostudzić. Dużo lepiej. Gdy krewetki będą gotowe, kładziemy je na wierzchu naczynia, polewamy oliwą z oliwek i posypujemy sezamem. Nasza sałatka jest gotowa. Pani Colt zdecydowała się zamrozić pozostałe krewetki do wykorzystania w przyszłości. Chciałabyś! Pani Hot też potrzebuje owoców morza. Jeden ruch i lód od razu topi się, by udekorować czerwony makaron. Mmm, dzięki temu daniu możesz łatwo zostać szefem kuchni roku. Gość czeka na rachunek, a pani Colt postanowiła przynieść napój na pożegnanie. Zimna kawa. Ale najwyraźniej szef kuchni za bardzo się starał, bo kawa właśnie stwardniała. Jest oziębła. Tak jak klient. Szkoda, że dziś nie ma napiwku. Pani Colt zostawiła winogrona, a pani Colt przydałaby się przekąska. Ups, czy winogrona mają być takie ciężkie? A, zimny szef kuchni właśnie to zamroził. Pani Hot, te winogrona to dla ciebie twardy orzech do zgryzienia. A oto deser dla naszej faszjonistki. Super zimny pączek. Teraz musi tylko wymyślić, jak to zjeść. Zróbmy pączka w bryle lodu. Wlej osiem szklanek wody destylowanej do plastikowego pojemnika i włóż do lodówki. Gdy woda zamieni się w lód, połóż na niej deser i ponownie zalej wodą, aby zakrył cały pączek. Zamróź ponownie. Jak zjem ten deser? Zwykłe sztućce nie pomogą. Będę musiała poczekać, aż ten blok lodu się rozpuści.
A jeśli ten lód też jest jadalny? Cóż, równie dobrze mogłabym zasnąć, o ile nie zamarznę. To wygląda jak kiepski żart, ale szef kuchni tak nie uważa. Pani Colt, nie każdy lubi lód. Przyrządźmy ognisty tort, który wygląda jak ogień. Rozpuść pomarańczowy izomalt i uformuj płomyki ognia. Poczekaj, aż stwardnieją i odłóż na bok. Zajmijmy się ciastem. Gotowe ciasto posmaruj lukrem i posyp dużą ilością okruchów czekolady. Połóż precelki, aby wyglądały jak drewno, i udekoruj deser ogniem z utwardzonego izomaltu. Nasz słodki ogień jest gotowy do podania. A oto gorące danie. Gość jest zaskoczony. Wygląda bardzo smacznie, ale w cieście jest za dużo pieprzu. Facet zaczyna kichać. Pani Hot, to była przesada. Czy gościowi spodoba się nowe danie pani Colt? Zróbmy ciasto, które wygląda jak niebieska truskawka. Upiecz biszkopt i posmaruj go kremem, korzystając z woreczka cukierniczego. Wyrównaj szpatułką, a następnie dodaj posypkę na wierzchu. Połóż kolejną warstwę biszkoptu i zrób to samo. Baza gotowa. Teraz pokrywamy go polewą lustrzaną. Wygląda absolutnie pysznie, ale to jeszcze nie wszystko. Poczekaj, aż polewa stwardnieje i udekoruj wierzch ciasta liśćmi z lukru plastycznego. Dodaj łodygę do naszej niebieskiej truskawki i przejdź do końcowej dekoracji. Utwórz białe nasiona na jagodzie. Ciasto gotowe, tyle że gość miał nadzieję zobaczyć czerwoną truskawkę. Niebieski deser nie jest w jego stylu. Nie zje nawet kawałka. Pani Colt włożyła w to tyle wysiłku. Gość na pewno polubi ognistego arbuza. Podziel arbuza na pół. Narysuj języki ognia na dolnej połowie i wytnij je nożem. Wygląda naprawdę pięknie. Ostrożnie ułóż na wierzchu pozostałe kawałki arbuza. Rozpuść izomalt i za pomocą szpatułki rozprowadź z niego języki ognia na powierzchni. Trzeba to zrobić bardzo szybko, aby syrop nie stwardniał. Bądź ostrożny, trzeba to zrobić tak, aby ogień wyglądał jak prawdziwy. Połóż izomalt na kawałkach arbuza i voilà! Pożar owocowy gotowy! Wygląda imponująco, ale niebezpiecznie. Ten ogień się nie pali, ale może cię zranić. Klient kawiarni jest wściekły. Tak jak pani Hot. Nikomu nie podobało się to, co zrobiła. To tyle. Nasz gorący kucharz ma dosyć. Najwyraźniej czas rzucić fartuch. Stop! Pani Colt ma pomysł. Wygląda na to, że szefowie kuchni w końcu rozpoczną współpracę. Przynoszą gościowi dużą tabliczkę czekolady. Pani Hot wykonuje jeden ruch i rozpuszcza czekoladę. Co? Nadal się nie podoba? Więc czas na panią Colt. Puf! A nasza rozpuszczona czekolada staje się statuetką. To wspaniały deser, a posąg wygląda jak nasz gość. Lód i ogień wreszcie się dogadują.